Uciekajcie szybko! Tam naprawdę jest bomba!
Uciekajcie!
Tam na serio jest bomba, no.
Iwona, na miłość boską, co się dzieje? Gdzie ty się podziewasz? Nie było cię na zajęciach podobno. Co się dzieje?
Tak, dziewczyny, szukamy was. No, tak naprawdę nie można. Rzuciliście moją torbę przez okna. Co to znaczy w ogóle? Tak nie można, Iwona.
O czym ona mówi? Jaka w ogóle bomba?
Dobrze wiem, że chcesz mnie zabić. Rozgryzłam cię.
O czym ty mówisz, Iwona? Przestań już. O czym ty w ogóle mówisz?
Jest pan wstrętnym terrorystą. Widziałam pana list gończy.
Aha, ja wiem już, czyja sprawka, to na pewno ty, to twoja sprawka. Mało ci?
Ja nic nie zrobiłam.
Tak, ty nic nie zrobiłaś.
Policja?
Tak, pewnie.
Iwona, o co tutaj w ogóle chodzi?
O to, że Ahmed jest terrorystą.
Czy ty nie rozumiesz, że ten list gończy to jest w ogóle jakaś... To jest jakiś kiepski żart? Jak w ogóle mogłaś pomyśleć, że to jest prawda?
Dzień dobry, mieliśmy wezwanie do państwa.
Dzień dobry. Proszę pana, to jest jakiś głupi żart, proszę. Przecież to jest fotomontaż.
Faktycznie, jakiś głupi żart.